Cześć, z tej strony kanał Kryl-Aqua. Obserwuję od rana swoje pielęgnice papuzie, że coś kombinują, siedzą tylko za korzeniem i ganiają inne ryby. I stwierdziłem, mówię, spróbuję tam zajrzeć z tyłu akwarium. Może mi się uda. I zobaczcie, są u mnie niecały tydzień czasu i już złożyły ikrę. Widocznie warunki w akwarium i parametry wody im odpowiadają. Także super. Jestem z tego bardzo zadowolony. Także pozdrawiam serdecznie i życzę miłego weekendu. Cześć.